Witam Państwa na spotkaniu zatytułowanym Nasze wartości to. Już po raz trzeci mamy takie wydarzenie w ramach Dni Kultury Chrześcijańskiej. Oczywiście jest to przygotowane przez pana Piotra Łojkę, który nas tutaj zaprosił. Ojczyzna nasza to ziemia polska. Aby ją kochać, trzeba poznać ją nie tylko taką, jaką jest dzisiaj, ale również taką, jaką była przed wiekami. We współczesnym świecie wiele istotnych do tej pory wartości stoi pod znakiem zapytania. W dwudziestym pierwszym wieku rola utrzymania więzi z bliskimi osobami schodzi na dalszy plan, wyprzedzana przez pieniądze, karierę i sławę. System wartości we współczesnym świecie jest szczególnie trudny dla młodych ludzi. Według dzisiejszej młodzieży, zaraz po rodzinie, najważniejsze są pieniądze, praca i wolność. Takie wartości jak miłość, zdrowie, przyjaźń schodzą na drugi plan. Zwykło się mawiać, że wolność jest niezbywalnym prawem człowieka. Z nim się rodzimy i z nim umieramy. W demokratycznym państwie wolność stanowi podstawę egzystencji. Ludzkość zaczęła utożsamiać wolność z pojęciem szczęśliwości. Czy nasze społeczeństwo dąży do obojętności wobec siebie? Czy powinniśmy więc powziąć jakieś kroki ku lepszemu? A może najlepszym wyjściem jest pozostawić sprawy ich własnemu biegowi?
Dzisiejszy wieczór ma na celu przybliżyć Państwu aktualne rozumienie wartości, które pomimo swojej ponadczasowości zmieniają się i są zupełnie inaczej postrzegane w każdym z nas. By to pojąć, musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, czym dla mnie, czym dla Ciebie jest Bóg, honor i ojczyzna. Jaką rolę odgrywa w Twoim życiu? Ojczyzna to Polska, kraj urodzenia, miejsce, gdzie czuję się bezpiecznie, gdzie mogę się realizować. Gdyby zawęzić to pojęcie do mojej własnej, prywatnej ojczyzny, okazałoby się, że każdy ma w sercu coś innego. Dla mnie ojczyzna to las, w którym mogę się zachwycać, a dla ciebie mogą to być góry albo po prostu mała wioska daleko stąd. Bóg. Każdy z nas widzi go inaczej. Jedni widzą w cudach natury, inni w dobroci drugiego człowieka. Ale On też kocha nas i każdego z osobna inaczej. Jest z nami od samego początku aż do momentu śmierci. On jest także z państwem polskim od roku dziewięćset sześćdziesiątego szóstego do dziś, więc już tysiąc pięćdziesiąt lat. W tym szczególnym roku warto o tym pamiętać, bo to dzięki zawierzeniu narodu polskiego nasz kraj jest dziś demokratycznym państwem.
Został jeszcze honor. W średniowieczu kojarzył się przede wszystkim z podejmowaniem rękawicy, imponowaniem damie serca. Współczesny człowiek honorowy to człowiek z zasadami, według których żyje i których przestrzega pomimo oporu środowiska.
Jeszcze raz witam Państwa bardzo serdecznie i poproszę o głos księdza proboszcza.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ja też pragnę serdecznie i gorąco przywitać wszystkich. Cieszmy się, moi drodzy, że w święto niepodległości w naszej parafii, w naszym mieście mamy okazję przeżywać takie chwile. Chciałbym życzyć i wam, i sobie, byśmy w ten wieczór, dzisiejsze święto, odkryli te wartości podstawowe i chcieli powiedzieć sobie, że trzeba nimi się kierować i żyć. Bardzo pragnę gorąco podziękować już na samym wstępie wszystkim za obecność, ale najbardziej wszystkim wykonawcom. Chórowi Capricolium, zespołowi Paruzja, tutaj zespołowi ze szkoły numer jeden, z Holi, z Konradowa, jak czytałem przed chwilą. Cieszę się bardzo, pani dyrygent, wszystkim wam, kochani, którzy Stoicie tutaj ramię w ramię z panem Piotrem Łojką. Nie byłoby, myślę, tych wieczorów, tego programu, gdyby nie nasz pan Piotr. Żyje tym właściwie przez cały rok, nie tylko za dnia, ale i w nocy. Śniąc o tym wszystkim i ciesząc się z tego, że to jest. Panie Piotrze, bardzo serdecznie i gorąco ode mnie i od nas wszystkich tutaj, myślę i parafian, mieszkańców miasta i wszystkich gości, którzy tutaj są, dziękujemy. Bóg zapłać. Wielkie brawa.
Pierwszego kwietnia tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku w czasie potopu szwedzkiego w katedrze Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny we Lwowie król Jan drugi Kazimierz Waza ślubował. Wielka człowieczeństwa boskiego Matko i Panno, ja, Jan Kazimierz, Twego Syna, Króla Królów i Pana mojego, i Twoim zmiłowaniem się Król, do Twych najświętszych stóp przychodząc, te oto konfederacje czynię. Ciebie za patronkę moją i państwa mego królową dzisiaj obieram. Mnie, królestwo moje polskie, Wielkie Księstwo Litewskie, Ruskie, Pruskie, Mazowieckie, Żmudzkie, Inflanckie i Czernichowskie, wojsko obojga narodów i pospólstwo wszystko Twojej osobliwej opiece i, obroń, i obronie polecam. Twojej pomocy i miłosierdzia w teraźniejszym utrapieniu królestwa mego przeciwko nieprzyjaciołom pokornie żebrzę.
Żeby tak jeszcze raz ujrzeć ojczysty las, pola i łąki. I do matczynych rąk przynieść zielony płot, rozkwitłe pąki. Bo najpiękniejsze są polskie kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich zapachu urodzie jest Polska. Śpiewa ci obcy wiatr, tłumaczy los cię gna, hej, gdzieś po świecie. Zabierz ze sobą świat, zabierz rodzinnych stron mały bukiecik. Weź tą piosenką, bukiecik kwiatów, stokrotek, fiołków, kaczeńców i maków. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich zapachu urodzie jest Polska. To ty jesteś Polak mały, mieszkasz w Polsce właśnie tak. Orzeł biały jest wspaniały, to jest godło, to nasz znak. Naszą drogę zgodnie dzielą najpiękniejsze barwy dwie. Pierwsze wieją, czerwień z bielą, ja ich wiernym zostać chcę. Ucz się kochać kraj rodzinny i to od najmłodszych lat. Ważne, by szanować innych, byś rozumiał lepiej świat.
Ucz się kochać kraj rodzinny i to od najmłodszych lat. Ważne, by szanować innych, byś rozumiał lepiej świat. Moja szkoła, dom, rodzina, to ojczyzna, którą znam. Swoje życie tu zaczynam, tu dorosłym zostać mam. Wobec wrogów trzeba twardo, lecz odróżniaj wróg czy gość. I nie traktuj go z pogardą, by nie gardził tobą ktoś. Ucz się kochać kraj rodzinny i to od najmłodszych lat. Ważne, by szanować innych, byś rozumiał lepiej świat. Ucz się kochać kraj rodzinny i to od najmłodszych lat. Ważne, by szanować innych, byś rozumiał lepiej świat. Patriotyzm jest jak wiara, serce pełne wiary mej. A kto wierzy, ten się stara, więc dla kraju staraj się. Z mądrych dzieci dobrzy ludzie, z dobrych ludzi mądry dzień. W takim świecie chcę się budzić, w takim świecie rosnąć chcę. Ucz się kochać kraj rodzinny i to od najmłodszych lat. Ważne, by szanować innych, byś rozumiał lepiej świat. Ucz się kochać kraj rodzinny i to od najmłodszych lat. Ważne, by szanować innych, byś rozumiał lepiej świat. Jezus zwyciężył, to wykonało się. Szatan pokonany, Jezus złamał śmierci moc, Jezus jest Panem. O Alleluja, po wieczne czasy Królem Królów jest.
Szatan pokonany, Jezus sława, śmierci moc, Jezus jest Panem. O Alleluja, po wieczne czasy Królem Królów jest. Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, tylko Jezus jest Panem, Jezus jest Panem. O, sława ziemię da. Alleluja, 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 Alleluja. Alleluja, Alleluja. Jezus zwyciężył, to wykonało się. Szatan pokonany, Jezus sława, śmierci moc, Jezus jest Panem. O Alleluja, po wieczne czasy Królem Królów jest. Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, tylko Jezus jest Panem, Jezus jest Panem. O, sława ziemi da. Alleluja, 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 Alleluja.